hay recuerdos que se envuelven. I graj z aniołem. W pozostałych rolach. 140. I co ty na to? Co byś czuła, gdyby mężczyzna, którego kochasz, któremu ufałaś bezgranicznie, postąpił tak jak Juan Miguel? Tak szczerze? Znienawidziłabym go do końca życia. Gardziłabym nim. Ty też powinnaś. Zapomnij o nim na zawsze. Naprawdę tak myślisz? Czy aby nie przesadzasz? A nie dość przez niego wycierpiałaś? Fakt. Ale pech prześladuje mnie, odkąd się urodziłam. Najpierw opuścili cię rodzice. Potem była ta historia z Juanem Miguelem. Masz przez niego same problemy. Choćby teraz wyjeżdża sobie i nie obchodzi go ani jego syn, ani twój stan. To nie jego wina, że jestem ślepa. Wręcz przeciwnie. Gdyby postąpił jak prawdziwy mężczyzna, ty i mały bylibyście z nim. Nie zadawałabyś się z Amadorem, który nie wszedłby w kąszczakty ze Stefanią. Ona zaś nie zaplanowałaby zbrodni, a ty nie straciłabyś wzroku. Gotowe? Wyglądasz bardzo elegancko, babciu. Twoja twarz promienieje. Wyszło super. A może sama ocenię efekt? Czekałam cierpliwie, więc pora, żebym wyraziła własne zdanie. Nie uważasz? Oczywiście. Przygotuj się. To ci niespodzianka. Proszę, doskonale się spisałaś. Tak jest dużo wygodniej. Czy mogłabym zawsze mieć taką fryzurę? Zbliżają się wakacje i będę Cię mogła czesać codziennie. Bez przesady, ale miło mi, że mnie kochasz i myślisz o mnie. Zbliża się Boże Narodzenie i Nowy Rok, więc pomyślę o nowych bajkach dla Ciebie. Jestem pewna, że Ci się spodobają. Na pewno, babciu Mariano. Nikt nie opowiada bajek tak jak Ty. Niby masz rację, ale na pochyłe drzewo każda koza skacze. Przepraszam. Sama prosiłaś, bym była z tobą szczera. To prawda, więc nie miej wyrzutów. Wyraziłam tylko własne zdanie. Nie musisz się z nim zgadzać. Może nieco się pośpieszyłam, radząc ci, byś zrobiła to, co ja bym uczyniła na twoim miejscu. Ale masz wolną rękę. Ale co? Decyzja należy do ciebie. Ty najlepiej wiesz, ile jeszcze wytrzymasz. Przykro mi, że jesteś smutna. Wyobrażam sobie, co czujesz, nawet jeśli o tym nie mówisz. Nie bardzo możesz liczyć na ojca twojego dziecka, ale na mnie zawsze. Jesteś kochana, Ano Julio. Fajna z ciebie kumpelka. Znalazłaś już pracę? Jeszcze nie. Kiedyś chciałaś pracować dla mnie. I nadal tak jest. Porozmawiam z rodzicami, żeby cię zatrudnili jako moją pomocnicę. Co ty na to? A Kandelaria nie poczuje się dotknięta? Na odwrót. Będziesz dla niej wyręką. Zajmuje się dzieckiem i jest już zmęczona. Nie da rady opiekować się jeszcze niewidomą. Nic nie mów. Nie mam zbyt dużej nadziei. Powiedzieli, że nagle mogę zacząć widzieć, ale coś mi się nie wydaje. Ślicznie, kochanie. Weź tę bombkę. Spokojnie kumplu, bo potłuczesz bombki i babcia Onelia się pogniewa. Słuchaj, Majty. Kiedy jestem zła, staje się straszna. Już nie, babciu. Wcześniej wróciłeś. Witaj, tatku. Choinka prawie gotowa. Prawda, że śliczna? Tak, kochanie. Ja wieszam ozdoby, a babcia i kumpel mi pomagają. Załatwiłeś wszystko w biurze podróży? Tak, jestem gotów. Więc jutro wyjeżdżasz. Tak, muszę być na lotnisku wcześniej rano. Będziesz dużo zwiedzał? Nie. Jadę nie dla przyjemności, lecz by odpocząć psychicznie. Obiecuję, że wrócę jak najszybciej. Ale na Boże Narodzenie będziesz z nami, oczywiście. Zjemy razem kolację wigilijną. Braciszek też musi wtedy być z nami. Wyjeżdża sobie i nie obchodzi go ani jego syn, ani twój stan. Znienawidziłabym go do końca życia. Gardziłabym nim. Twój braciszek chyba jest na to jeszcze za mały, ale zobaczymy. Więc Juanito to nie będzie mógł być u nas na wigilii? Możliwe. Z powodu Mariciuj? Posłuchaj, tato. Zaproś i ją. Niech Mariciuj przyjdzie z moim braciszkiem. Proszę cię. Porozmawiamy, kiedy wrócę, dobrze? Stoi. Powiedziałaś babci, że może mnie zawieźć do braciszka? Nie, ale teraz już to wie. Zawiedziesz mnie tam, babciu? Tak, kochanie. Ja też chcę zobaczyć się z Mariciuj. Polubiłaś ją? Dość tych pytań. Weźmy się za choinkę, bo nie ubierzemy jej do końca roku. Nie przesadzaj. Do roboty. Zaraziliśmy się tą weselną gorączką i też postanowiliśmy wziąć ślub. Dajmy spokój. Lepiej zmieńmy temat. Masz rację. Skoro ja żenie się z inną, a i ty wychodzisz za mąż, nie powinniśmy rozmawiać o tamtych chwilach, choć były niezapomniane. To Twoja wina. Proszę cię. Tylko Ty ponosisz winę za to, co stało się z naszym synkiem. Jak możesz tak mówić? To prawda. Po co włóczyłaś się po nocy z dzieckiem na ręku? Dlaczego zabrała się do tej nory?